Witamy w naszym programie. Piętnastka uczestników, która będzie podzielona na dwa zespoły, będą musieli rywalizować w różnych zadaniach. Drużyna, która przegra wyzwanie, będzie musiała wyeliminować jednego z uczestników. Poznajmy uczestników. Witam, jestem Karol i jestem Karolem. Dzienni uczestnicy, znowu nikt nie chce uczestniczyć w swoim programie? Ech, zamknij się. Teraz to się już na pewno uda. Wątpię. Ciekawe, czy następnym zadaniem będzie leżenie w błocie.
Jestem Zbyszek i potrafię rzucać bananem.
<laughs> Masz moją torbę z lekami? O, moje serce. Nie mam, ale możesz pójść trzydzieści kilometrów do jakiegoś miasta, żeby sobie kupić. Moje nogi! Grażyna, profesjonalna kucharka. I nie chce się zadawać z tymi wieśniakami. Ta trawa jest za sucha i za mokra. Ile to dwa plus dwa? Cztery. Gówniany ten program.
Ja jestem banan, ja banan, banan, ja banan, banan, banan. Jestem profesjonalnym jabłkiem.
Jestem Róża i nie dam wygrać tym obstrońcom. Jeśli posiadam moją maść na kolana, to naprawdę pokonam nawet Bartka.